Witam. No i chyba przyszedł czas na czerwcową przechadzkę po ogrodzie, w której no tutaj już na pierwszym planie widać, że będą nam towarzyszyć negatywne skutki burzy gradowej, która przeszła tutaj niedawno w mojej okolicy. No, pokiereszowało, no niestety nie wszystko się przewidzi. Nie wszystko się przewidzi. Tutaj jest musa Super Dwarf Cavendish, który tutaj mocno oberwał. Ale nie jest to jedyny, który, który tutaj oberwał. Awokado tutaj, jedne z paru. Yy, tutaj widać ładnie, już zaczęły się spore takie fajne przyrosty tworzyć. No niestety nie ma tych liści z zeszłego roku, no ale to zależy też wszystko, w jakich był warunkach trzymany. Ten był akurat w takim dość ciemnych warunkach i no i to jest minus tego. Ale liście widzę, że już ładnie odrastają. Tutaj kolejny doświadczony przez grad, kolejne awokado. Tutaj widać kufliki. Kuflik biały tutaj na pierwszym planie już ostre tutaj przyrosty tworzy. No widać, że dobrze mu się tutaj żyje. Ale jeszcze w tym roku chyba nie będzie kwitnął, przynajmniej nie widzę, żeby się coś tworzyło, może w przyszłym. W przeciwieństwie do kuflika zielonego, który już w tym roku będzie miał pierwsze kwiaty. Tutaj widać, że już się tworzą, niektóre się zaczynają pomału otwierać. O, tutaj dobrze ujmie kamerka. Pierwsze kwiaty kuflików z nasion już tutaj zaczynają się tworzyć. Zobaczymy, jak, jaki da, dadzą pokaz w tym pierwszym sezonie. I nie jest to jedyny, który będzie kwit, ale od nich na, na pewno później, może w dalszej części filmu. Tutaj dalej moje kordeliny, kordyliny indivisa. Tutaj widać, już też ładnie zaczynają rosnąć. Jest to taki nietypowy rodzaj kordyliny. Pochodzi z gór Nowej Zelandii. Charakteryzuje się tutaj w przeciwieństwie do tej kordyliny Australis taką czerwoną pręgą, która tutaj przechodzi. No jest to powiedzmy znak rozpoznawczy tego gatunku. Czerwoną pręgą tutaj przechodzącą przez środek. No i z czasem także takimi szerszymi liśćmi. No, jeszcze nie, nie, nie są takie typowo dla tego gatunku, ale na pewno jest to ten gatunek z powodu tego, że do kiełkowania nasiona wymagają stratyfikacji, czego wcześniej nie wiedziałem. No i tak mówię, a zostawię je na, na zimę i dopiero po tym chłodzie zaczęły kiełkować.
I pono-, ponoć jest to gatunek jeszcze bardziej mrozoodporny niż, niż kordylina australijska, tylko taki możliwe, że dość taki kapryśny, że może go jakaś zmiana otoczenia może go, może spo-, może spowodować, że uschnie albo, albo coś takiego. No ale no na razie rosną ładnie i, i nic im nie jest. I oby tak było dalej. Tutaj dalej kufliki, kufliki cytrynowe. Te akurat jeszcze nie kwitną, ale będą chyba też wymagały trochę tutaj przy, przycięcia i trochę opieki, żeby je tutaj ukształtować. Tutaj już spory już musa basjoo zimowany w gruncie. Też widać po nim skutki, e, skutki tego gradu. Jeszcze przedwczoraj listki były ładne, tutaj takie pełne, e, bez, bez poszarpań, a dzisiaj wyglądają jak po jakiejś nawałnicy tropikalnej. Ale ten następny widzę, że już jest całkiem normalny. Także prezentuje się nawet, nawet ładnie. I widać też różnicę, że jak szybko rosną bananowce, które nie są wykopywane na zimę. Już naprawdę mają spore, spory przyrost. Już jest dużo wyższy ode mnie. Tutaj wsadzona niedawno pomarańcza trójlistna. Też tutaj zbudowałem jej taki, taką jakby donicę, bo tutaj był taki spadek. A to takie miejsce, gdzie nic się nie dzieje, to przydałoby się tutaj taką pomarańczkę wsadzić. Jest to miejsce takie ciepłe od południowej strony, skąpane w słońcu, więc będzie sobie tutaj ładnie rosła. Tutaj bambusy, bambus fargesia, fargesia rufa tak samo nabiera już tutaj sporej wysokości, przyrostów pełno i rośnie sobie dalej. W dalszej części juka gloriosa variegata, też już tutaj coraz więcej nowych przyrostów. Nabiera już takich silniejszych, silniejszych wzrostów. No i żeby sobie ładnie rosła. Tutaj wsadzone do gruntu marakuje z rodzaju incarnata. Jest to passiflora incarnata. No ponoć chyba najbardziej mrozoodporna marakuja o owocach no, takich no, jadalnych, konsumpcyjnych. Zobaczymy też, jak sobie tu będzie radzić. Jest tutaj wsadzona w gruncie. Wsadzona w gruncie. No i jak tylko przyjdą ciep-, jeszcze jakieś cieplejsze dni, to powinna tutaj ruszyć ostro ze wzrostem.
Drzewko oliwne tak samo już tutaj widać wyraźne przyrosty, młode listki. Alei, alei sporo, sporo gałązek, z których będą kwiaty. No i mam nadzieję, że będę miał więcej oliwek niż w zeszłym roku. Miałem chyba trzy. Mam nadzieję, że będą, będzie chociaż pięć. No. <laughs> Zobaczymy. Tutaj dalej, żebym nie zapomniał, jeszcze kącik za, za cieplarnią. Tutaj widać typowe właśnie tutaj palmy, jak karłatki. Tutaj też sporo ich tutaj zaczyna już ostro tutaj działać. Liść za liściem już same, same, widać, same nie wiedzą, które mają wychodzić. Już coraz, coraz to więcej ich tu ładnie wychodzi. Tutaj araukarie, araucaria chilijska, jedna taka wysiana w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No tutaj już spore, spore drzewko. Obok takie mniejsze, wysiane tutaj chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, no chyba dwa lata później. A takie widzę trochę, trochę mniejsze, ale już nie ustępują. Już też, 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 też tutaj widać nowe przyrosty i prom, prom pomału w górę. Tutaj także moje wysiewy magnolii. Też tutaj sobie myślę tak działkę obsadzić takimi magnoliami. Zobaczymy, po jakim czasie wypuszczą kwiaty. No o ile też no, przeżyją oczywiście, <laughs> oczywiście zimę. A są to takie zwykłe magnolie. Magnolie takie, które typowo rosną w ogrodach. Tylko po prostu zebrałem sobie nasiona i, i sobie wysiałem. Tutaj pieprz brazylijski, tak samo już tutaj ładne też nowe przyrosty. Inne karłatki. Sagowiec, który już tutaj miał takie słabe te liście żółte, więc trochę go tutaj chyba zmuszę do wypuszczenia nowych, bo nie wypuszczał, nie wypuszczał. No po, po zabiegu usunięcia liści raczej powinien już tutaj sobie ładnie listki wypuścić. A dalej Musa Grand Nine, też tutaj doświadczony gradem. Też już tutaj zaczyna wypuszczać dużo nowych przyrostów. Już zapakowałem mu taką już porządną donicę, żeby go nie przesadzać już w tym roku. I niech rośnie ładniej, żeby tylko go następne grady ominęły. Tutaj juka rostrata, jedna z trzech wsadzonych w gruncie, już na stałe. Zobaczymy, no na razie sobie rośnie ładnie i zobaczymy, jak będzie sobie radziła w zimę. Tutaj drzewo butelkowe. No to to trochę też oberwało niestety. Spadła jedna gałązka, gdzieś musiała akurat tak trafić, że gałązkę tutaj oberwało i parę widzę też liści zerwało. No ale na szczęście lepiej tak niż nic. Tutaj moja Waszyngtonia filifera, coś jej tutaj nie pasuje. Była też przesadzona tutaj właśnie, bo coś jej chyba źle może jakoś zimowała albo... No ale Waszyngtonie to są jednak takie palmy kapryśne bardzo. Nie wiem, czy przeżyje w ogóle ten sezon. No, mam nadzieję, że coś jeszcze z niej będzie.
Tutaj rozmaryn. Tak samo tutaj już multum przyrostu, już minęło jego kwitnienie. Coraz mocniej się rozkrzewia. Tutaj też małe drzewko grejpfrutowe. Jest to z grejpfruta, z tego matki, z tego takiego dużego, które tam pokażę na późniejszym filmie. Jest to ukorzenienie powietrzne. Też tutaj widzę, że ładnie się mocno rozrasta i ma bardzo silne przyrosty. Tutaj drzewko laurowe, też już tutaj nowe są. Nowe przyrosty, wszystko ładnie już zaczyna rosnąć. Tutaj kolejna marakuja. Wsadziłem ich parę, żeby tutaj porosły się po tym, po tym płocie. I zobaczymy, czy będzie coś z tego. Tutaj drugie drzewo butelkowe, no to to trochę, trochę lepiej się chyba tu uchowało. Jakoś może go tutaj drzewo zasłoniło i na szczęście nic mu się nie stało. Tutaj pod takim namiocikiem trzymam też jeszcze inne ciekawe rośliny, jak tutaj e, bambus phyllostachys, jakiś też no name. Z takiej promocji, którą kiedyś tam, kiedyś tam była w internecie. Kupiłem sobie takie, które miały jakieś zdarte naklejki, nie wiadomo było co to jest, więc zobaczymy, na jakiego trafię. Może to będzie Szanghaj trzy, no kto wie. Też tutaj ładnie sobie rośnie, już takie coraz to wyższe ma przyrosty i kiedyś pewnie trafi do gruntu, jak tylko znajdę dla niego miejsce. Tutaj facje, tutaj dalej bambus phyllostachys pubescens, to już jest taki mój wysiany z nasion parę lat temu. Jeszcze cały czas się tutaj rozkrzewia, nie, nie wypuszcza jeszcze takich masywnych tyczek, ale mam nadzieję, że niedługo także zacznie tutaj w górę rosnąć. Tutaj Leptospermum scoparium. Tak samo już tutaj ładne ma nowe, nowe listki. O, tutaj jest. I robi się takie fajne, fajne drzewko. Podzieliło się tutaj od dołu na takie, no tutaj takie dwie gałązki się tutaj wydzieliły. Trochę je wsparłem, żeby się nie kładło i tak to nabierze trochę mocy. Tutaj kolejne facje z nowymi właśnie listkami. Tutaj jeszcze jeden phyllostachys też z tej samej promocji. Też tutaj ten akurat jest jakiś taki, no widać ewidentnie, że to chyba jest jakiś inny gatunek, bo ten przerósł bardzo, bardzo mocno w porównaniu do tamtego poprzednio pokazywanego. A obok niego chyba królowa tego, yy, tej wiaty, tego, <laughs> tego namiociku tutaj, Dicksonia antarktyczna. No już teraz ma ogromne liście, coraz to większe, coraz większe liście.
Coraz większe i coraz większe będą prawdopodobnie wychodzić, bo to jest przecież dopiero początek sezonu. A już takie wielkie liście. Także i pieniek już tutaj widać, że coraz tutaj bardziej idzie w górę. No tylko czekać, aż tutaj jeszcze muszę poobcinać może te liście, ale to dopiero jak, jak już będą takie naprawdę już stare, to żeby trochę ten pień już wyeksponować, bo no widać, rośnie w oczach. Wbrew temu, co tam piszą, że bardzo wolno rośnie w górę, ja uważam, że jednak no nawet, nawet w miarę, nawet w miarę przyrasta. Przynajmniej ten egzemplarz taki jest dość, dość żywotny. Tutaj pomału też przekwitające kliwie. Tutaj ogromna facja, no tato się naprawdę tutaj postarała. Jakoś jej tutaj spasowało. I tutaj cała ta góra to są obecne, obecne przyrosty. No jest tutaj kawał, jest tutaj kawał. Kawał rośliny. I tworzy taki trochę egzotyczny zakątek. Taki osłonięty od jakichś takich nadmiernych wiatrów. I takie miłe miejsce do posiedzenia i podziwiania. Tutaj w dalszej części awokado, które najlepiej przeżyło zimę, no było, było trzymane już w domu, w pomieszczeniu takim, którym nie, nie było jakoś specjalnie też ogrzewane, nie ogrzewane, ale też na tyle oświetlone wystarczająco, że liście przeżyły nawet ładnie i tutaj też widać, że nowe przyrosty się tutaj tworzą i robią taki fajny też już efekt tropikalnego zakątku. Tutaj pod spodem sagowce, cykas revoluta. Tutaj cytranga Morton tak samo, też już mnóstwo tutaj ma. W tym roku chyba dopiero zaczęła tworzyć takie porządne, porządne przyrosty, jak ta gałązka cała to jest, cała jest, cała jest tegoroczna, cała tegoroczna. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie zakwitnie, ponieważ no jest to też egzemplarz szczepiony na, szczepiony na podkładce, więc powinien, powinien coś tutaj już pokazać. Tutaj, tutaj cytryna skierniewicka już, już po przekwitnięciu. Poobcinałem wszystkie owoce. Jeszcze w tym roku nie chcę, żeby, żeby zakwitła. Niech jeszcze tutaj trochę tej masy zielonej zdobędzie, żeby w przyszłym roku dać jakieś cytrynki. A tutaj kolejny kuflik, który będzie w tym roku kwit. Są to kufliki cytrynowe, wysiane z nasion. I tutaj widać, że już w tym roku będą się tu tworzyć kwiaty. No tutaj widać. No, w tym słońcu może tak nie bardzo, ale o, tutaj już coś tutaj się już dzieje. No i pewnie na dniach, także jak kuflik zielony z początku filmu, pokażą, jak będą ładnie kwitły. Ciekaw jestem, jaki to będzie kolor, ponieważ ten kuflik cytrynowy występuje w dwóch, w dwóch, dwóch odmianach kolorystycznych. No takiej czerwonej Czerwono, czerwonymi kwiatami i no i takich, yy, takich żółtych. No, no zobaczymy, jaki to będzie. No wydaje mi się, że po tych liściach takie trochę czerwonawe są i ogonki czerwonawe, że może mieć to związek, że będą czerwone, ale jakie będą, to się też okaże. I na koniec pierwszej części filmu, żeby nie przedłużać, sosna pinia, która tak samo będzie w tym roku kwitła pierwszy raz. Jest to też sosna, jest to drzewko wysiane także z nasion już wiele lat temu. I w tym roku pierwsze szyszki, szyszki, szyszki męskie będą się w tym roku tutaj widzę tworzyć. Patrzyłem, czy nie ma jakiejś szyszki żeńskiej, ale chyba jeszcze trochę na nią za wcześnie do tego gatunku. Przeważnie sosny, no to pierwsze szyszki, jakie wy-, wypuszczają, no to są właśnie szyszki męskie, bo te nie, nie kosztują jej jakiejś tam wielkiej siły, a już mogą się pomału rozsiewać. Rozsiewać pyłek dalej. Także tutaj widać takie skupienia żółtawe, ale one są jeszcze niedojrzałe. No jak się otworzą, to będą też trochę, trochę większe, ale to też jeszcze potrzeba na to czasu. Ale już widzę, że pomału sosna zaczyna dojrzewać. No naprawdę bym się zdziwił, jakby tutaj <laughs> zaczęła tworzyć te szyszki właściwie, bo pinie mają dość, dość duże szyszki z dużymi nasionami. A u takiego małego drzewa, no, no nie wiem, czy to, to by się utrzymało, chociaż kto wie, no. Na pewno będzie, byłoby też co podziwiać. Też tutaj muszę ją trochę naprostować może, bo takie, taka wykrzywiona była, stała przez wiele lat w takim pomieszczeniu, nie pomieszczeniu, tylko w takiej lokalizacji, że trochę ją wygięło w kierunku światła, a teraz by tutaj nabrała trochę takich równych przyrostów. Tyle na część pierwszą. Pozdrawiam.